Co robić wtedy, kiedy masz coś do zrobienia, przychodzi ktoś, komu musisz odmówić, albo dobrze by było, żebyś odmówił, ale nie wiesz do końca, jak to zrobić. Dzisiaj opowiemy sobie o trzech technikach, trzech asertywnych technikach, które pozwolą Ci odmówić w sposób uprzejmy, grzeczny, uzasadniony, z szacunkiem dla siebie, jak również dla drugiej strony. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa. Pierwsza z metod to siła empatii. Na czym ona polega? Polega na tym, że pokazujemy, że rozumiemy drugą stronę. Jak to może wyglądać w praktyce? Rozumiem, że to dla Ciebie ważne, ale nie mogę się tym zająć. Tylko tyle i aż tyle. Metoda numer dwa. Siła możliwości. Kiedy ktoś nas o coś prosi, my nie możemy się tym zająć, ale wiemy, kto może. Nie mogę się tym zająć, ale może Roman może. Zajmował się tym wczoraj. Wiem, że udzieli Ci odpowiedzi szybciej niż ja teraz. Metoda numer trzy. Siła ponieważ. W tej metodzie to my pokazujemy, że mamy swoje priorytety. Czyli nie mogę się tym teraz zająć, bo robię rzeczy ważne dlatego, dlatego i dlatego. Innymi słowy pokazujemy, że nasz czas jest cenny, że on jest poukładany i że są pewne priorytety, którym jesteśmy wierni. Im jaśniej to okazujemy, tym bardziej budujemy wokół siebie taki nimb osoby, która raz, że wie, co robi, ale też szanuje siebie, czas swój, no i zapewne też innych. A zatem trzy proste metody: siła empatii, siła możliwości, siła ponieważ. Jak to może wyglądać w wystąpieniach publicznych, gdy chcielibyśmy na przykład no, odnieść się do jakiegoś pytania, na które z uwagi na czas, który jest ograniczony, nie mamy za bardzo przestrzeni. Rozumiem, że to dla Pana ważne, ale nie mogę teraz się nad tym skupić, ponieważ mamy ograniczone ramy czasowe. Chętnie jednak odpowiem na to w przerwie. Tylko tyle i aż tyle. Wydaje się proste. Często jednak, kiedy jesteśmy pod presją, pod wpływem emocji, ciężko nam przychodzą takie rzeczy. Dlatego też ważny jest trening, taki na sucho, trening na co dzień, kiedy robisz zakupy w sklepie i pani chce ci wydać bez grosza, kiedy chcesz poprosić kogoś, żeby się przesunął w środku komunikacji miejskiej, bo jakoś tak dziwnie na ciebie napiera. Ćwiczmy wtedy, kiedy po prostu mamy czysto życiowe sytuacje. Dzięki temu też będzie nam prościej potem wchodzić w rutynowe, asertywne zachowania, które pomagają nam potem po prostu lepiej żyć i realizować nasze cele w zgodzie z naszymi priorytetami. To wszystko w kontekście czasu, który mamy i którego zasoby są ograniczone.
Jeśli chcesz poczytać nieco więcej, dowiedzieć się nieco więcej o tym, jak zarządzać swoim czasem, polecam Ci tę książkę, która, jak sądzę, dość wyczerpująco opisuje zestaw różnych technik związanych z tym, jak sobą zarządzać efektywnie z uwagi na czas, który mamy. Dziękuję Ci tymczasem za uwagę i zapraszam do śledzenia nowości na kanale. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, polub go, zasubskrybuj kanał. Dzięki, do zobaczenia.